Siemaneczko, z tej strony Robozxc_s3 i dzisiaj stworzymy taką mieszankę coli z Fantą w tym przypadku. I kolą będzie oczywiście Pepsi. No może to nie oczywiście, no w sumie oczywiste to jest sądzę po kolorze. Ale dzisiaj pokażę wam, jak zrobić taką mieszankę Fanty i Pepsi. W sumie po co ja to nagrywam? No po prostu pokażę wam taki po prostu dobry napój, którego spróbowałem z KFC, choć nie wiem, kogo to obchodzi, skąd ja to wytrzasnąłem, ale tak czy siak, najpierw zaczniemy otwierać. Taki unboxing. Już się paruje. Znaczy, na nagraniu jest na 100% tego nie widać. Oraz Pepsi. Czekajcie. Wow. Pepsi to już jest wyższa klasa. I to jest bardzo dobre ćwiczenie dla saperów, ponieważ jest spora szansa, że może wybuchnąć. I należy zachować ostrożność. No chyba że możecie zrobić tak YOLO i otworzycie od razu i po prostu wam wybuchnie. Albo jak wam uda jakimś cudem, to nie. No to otwieramy. Chociaż nie wiem, który raz to mówię. I to trochę zajmuje. Trochę wysiłku w tym jest, ale najwięcej jest z początkiem. Później to już otwiera przyjemnie. I wiem, że zakrętki nie widać. No to teraz zrobimy. Także wlewam Mirindę. Mirindy, Fanty. Oraz Pepsi. Ja to może zrobię na stojąco.
I widzicie, że to się ciemnieje. No to więc tak się ten napój prezentuje. No i wypijmy. Jedyne co mogę powiedzieć, to dobre pomarańczowe. Polecam.